Ten film pojawił się w twoim życiu nie bez powodu i chcę, żebyś od razu coś zrozumiał. To nie jest przypadek. Wszystko, co pojawia się w twoim życiu, każdy film, w który klikasz, każda osoba, którą spotykasz, każda myśl, która przychodzi ci do głowy, nic z tego nie dzieje się przypadkowo. Fakt, że to oglądasz, oznacza, że wszechświat odpowiada na coś, co wysyłasz, o coś, o co prosiłeś, nawet jeśli jeszcze sobie tego nie uświadamiasz. Co by było, gdybym powiedział, że twoja energia, twoje myśli, twoje uczucia wysyłają sygnały, a ten film jest bezpośrednią odpowiedzią na te sygnały? Możesz myśleć, że natknąłeś się na to losowo, ale nie ma w tym nic losowego. Twoja podświadomość szukała odpowiedzi, a to jest dokładnie to, co się pojawiło, aby zaspokoić tę potrzebę. W tej chwili, gdy słuchasz tych słów, coś w tobie rozpoznaje prawdę w tym, co mówię. Jest w tobie część, która wie, że jesteś tu po coś więcej niż rozrywkę. Jesteś tu, ponieważ twoja dusza jest gotowa na kolejny poziom zrozumienia, jak naprawdę działa ta rzeczywistość. Większość ludzi przechodzi przez życie, myśląc, że rzeczy im się po prostu przydarzają, że są ofiarami okoliczności, że los i przypadek decydują o ich losie. Ale co, jeśli jest to całkowicie na odwrót? Co, jeśli to ty orkiestrowałeś wszystko, co pojawiło się w twoim doświadczeniu, w tym ten moment? Pytanie nie brzmi, czy masz zdolność manifestowania. Już to udowodniłeś, będąc tutaj. Prawdziwe pytanie brzmi, czy jesteś gotów zacząć robić to celowo? Czy jesteś gotów zrozumieć, że wszystko, co widzisz, czujesz i doświadczasz, jest odzwierciedleniem tego, co dzieje się w tobie? Ponieważ kiedy naprawdę to zrozumiesz, wszystko się zmieni. Ten film pojawił się w twoim życiu, ponieważ jesteś gotów na coś innego. Jesteś gotów przestać być biernym obserwatorem i zacząć być świadomym twórcą, którym zawsze miałeś być. Więc zwróć uwagę na to, co będzie dalej, ponieważ ta informacja ma moc całkowitej transformacji sposobu, w jaki doświadczasz rzeczywistości. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj kanał, a jeśli jesteś gotów przestać być ofiarą okoliczności i zacząć świadomie tworzyć życie, do którego zostałeś stworzony, napisz w komentarzach: jestem gotów manifestować intencjonalnie. Oto czego większość ludzi nie rozumie w kwestii prawa przyciągania. To nie jest coś, co włączasz i wyłączasz jak włącznik światła. To działa w każdej sekundzie każdego dnia, niezależnie od tego, czy zwracasz na to uwagę, czy nie. W tej chwili, gdy siedzisz i oglądasz ten film, wysyłasz częstotliwość do wszechświata, a ta częstotliwość sprowadza do ciebie doświadczenia. Pomyśl o swoim obecnym stanie emocjonalnym. Czy czujesz się pełen nadziei? Sfrustrowany? Ciekawy? Martwisz się o pieniądze? Podekscytowany możliwościami? Cokolwiek teraz czujesz, tworzy twoje jutro. Wszechświat nie ocenia twoich emocji jako dobrych lub złych. Po prostu reaguje na energię, którą wysyłasz i przynosi ci więcej doświadczeń, które pasują do tej energii. Ale tutaj robi się naprawdę interesująco.
Większość twojej manifestacji odbywa się na poziomie nieświadomym. Nie jesteś świadomy tysięcy myśli, które przelatują ci przez głowę każdego dnia, ale każda z nich jest jak mały magnes, przyciągający okoliczności, które pasują do jej częstotliwości. Kiedy to zrozumiesz, zaczniesz dostrzegać, dlaczego pewne wzorce pojawiają się w twoim życiu w kółko. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że kiedy jesteś w świetnym nastroju, wszystko wydaje się układać po twojej myśli? Światła drogowe zmieniają się na zielone, gdy tylko się do nich zbliżasz, znajdujesz idealne miejsce parkingowe, ludzie są dla ciebie bardziej przyjaźni, możliwości wydają się pojawiać znikąd. To nie jest szczęście. To prawo przyciągania reaguje na twój podwyższony stan emocjonalny. To samo dzieje się, gdy jesteś w niskiej wibracji. Kiedy czujesz się zły, urażony lub przestraszony, zaczynasz przyciągać więcej sytuacji, które potwierdzają te uczucia. Nie dlatego, że wszechświat cię karze, to dlatego, że podobne przyciąga podobne. Twoja energia dosłownie wzywa doświadczenia, które pasują do tego, co nadajesz. Dobra wiadomość jest taka, że gdy tylko uświadomisz sobie ten proces, możesz zacząć na niego wpływać. Nie musisz już być ofiarą swoich nieświadomych schematów. Możesz zacząć świadomie wybierać myśli i uczucia, które są zgodne z tym, czego naprawdę chcesz doświadczyć. Ale świadomość to tylko pierwszy krok. Prawdziwa moc pojawia się, gdy zaczniesz rozumieć, że robiłeś to przez całe życie. Każdy związek, każda praca, każda sytuacja życiowa, każda sytuacja finansowa. Odegrałeś rolę w tworzeniu tego wszystkiego poprzez swoje dominujące myśli i uczucia. A jeśli stworzyłeś to raz, możesz stworzyć to inaczej. Ostatnio coś w tobie kiełkuje, prawda? Może nie potrafisz dokładnie określić, co to jest, ale masz wrażenie, że jesteś przeznaczony do czegoś więcej. Zadawałeś pytania, niekoniecznie na głos, ale w cichych chwilach, kiedy jesteś sam ze swoimi myślami. Pytania o twój cel, o to, dlaczego pewne rzeczy się powtarzają, o to, jak uwolnić się od schematów, które już ci nie służą. Piękno wszechświata polega na tym, że zawsze odpowiada na nasze prośby o wskazówki, ale rzadko w sposób, jakiego oczekujemy. Być może liczyłeś na dramatyczny znak, głos z niebios lub jasną wizję tego, co robić dalej. Zamiast tego ten film pojawił się w twoim kanale. Tak właśnie działa duchowe przewodnictwo. Przychodzi poprzez zwykłe chwile, które niosą ze sobą niezwykłe znaczenie. Twoja wewnętrzna mądrość wołała o odpowiedzi, a oto one zawarte w tej treści, która pojawiła się dokładnie we właściwym czasie. To nie jest przypadek. Jesteś gotów przyjąć te informacje teraz, ponieważ się do tego przygotowywałeś, nawet jeśli to przygotowanie odbywało się nieświadomie.
Pomyśl o pytaniach, które ostatnio zadawałeś. Dlaczego wciąż przyciągam ten sam typ związków? Dlaczego pieniądze wydają się przeciekać mi przez palce? Dlaczego czuję się uwięziony w schematach, które chcę zmienić? Dlaczego niektórym ludziom wszystko się udaje, a ja się zmagam? To nie są tylko przypadkowe rozważania. To twoja dusza prosi o głębsze zrozumienie tego, jak naprawdę działa życie. Fakt, że kliknąłeś na ten film, oznacza, że jesteś gotów wyjść poza zadawanie pytań i zacząć otrzymywać odpowiedzi. Ale musisz zrozumieć jedną rzecz. Odpowiedzi nie nadejdą z zewnątrz. Nadejdą z przypomnienia sobie tego, co już wiesz w głębi duszy. Już wiesz, że jesteś potężniejszy niż sobie przypisujesz. Już wiesz, że twoje myśli i uczucia tworzą twoją rzeczywistość. Już wiesz, że masz zdolność zmiany swoich okoliczności poprzez zmianę swojego wewnętrznego świata. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów przestać wiedzieć to intelektualnie i zacząć żyć tym praktycznie? Ten film jest twoim zaproszeniem do wkroczenia w tę wiedzę i rozpoczęcia stosowania jej w realny, namacalny sposób. Pozwól, że cię o coś zapytam. Ile naprawdę przypadkowych zdarzeń miało miejsce w twoim życiu? Mam na myśli naprawdę przypadkowych, bez żadnego związku z tym, o czym myślałeś, co czułeś lub na czym się skupiałeś w danym momencie. Kiedy naprawdę analizujesz swoje doświadczenia życiowe, zaczynasz wszędzie dostrzegać wzorce. Oferta pracy, która pojawiła się dokładnie wtedy, gdy jej potrzebowałeś. Osoba, która pojawiła się w twoim życiu dokładnie w momencie, gdy byłeś gotów na tego typu związek. Książka, film lub rozmowa, która pojawiła się dokładnie wtedy, gdy potrzebowałeś usłyszeć tę wiadomość. To nie jest zbieg okoliczności. To wszechświat działający z doskonałą precyzją. Wszystko jest połączone niewidzialną siecią energii i intencji. Twoje myśli, emocje i przekonania nieustannie wysyłają sygnały, a rzeczywistość odpowiada, aranżując okoliczności, które pasują do tych sygnałów. Ale to, co naprawdę zadziwia ludzi, gdy zaczynają to wyraźnie widzieć. Wszechświat nie odpowiada tylko na twoje świadome pragnienia. Odpowiada na wszystko, co wysyłasz, w tym na rzeczy, których nie jesteś świadomy. Dlatego czasami dostajesz to, czego myślisz, że chcesz, ale nie czujesz się z tym dobrze, gdy to przychodzi. Prosiłeś o to świadomie, jednocześnie odpychając to swoimi nieświadomymi lękami i ograniczającymi przekonaniami. Pojawienie się tego filmu w twoim życiu właśnie teraz jest dowodem na działanie tej zasady. Coś w tobie prosiło o jasność, o zrozumienie, o sposób na przejęcie kontroli nad swoim życiem. I oto jest, dostarczone za pośrednictwem medium, któremu najprawdopodobniej poświęcisz uwagę. Kiedy zaczniesz postrzegać życie w ten sposób, wszystko nabiera znaczenia.
Każda osoba, którą spotykasz, każda sytuacja, w której się znajdujesz, każda treść, która przyciąga twoją uwagę, to wszystko jest częścią większej rozmowy między tobą a wszechświatem. Nic nie jest bez znaczenia, nic nie jest przypadkowe i nic nie dzieje się tobie. Wszystko dzieje się dla ciebie. Każde słowo, które wychodzi z twoich ust, jest afirmacją. Każda myśl, którą powtarzasz, staje się przekonaniem. Każda historia, którą opowiadasz o sobie, staje się twoją rzeczywistością. To jest coś, co Louise Hay głęboko rozumiała, że nasze słowa mają moc tworzenia lub niszczenia, leczenia lub ranienia, otwierania drzwi lub zatrzaskiwania ich. Ale większość ludzi nie ma pojęcia, jak wiele szkód wyrządzają swojemu życiu swoimi słowami. Mówią rzeczy takie jak: nie stać mnie na to, nie radzę sobie z pieniędzmi, zawsze wszystko psuję, nigdy mi się nic nie udaje. A potem zastanawiają się, dlaczego ich życie wydaje się potwierdzać te stwierdzenia. Nie zdają sobie sprawy, że dosłownie programują swój podświadomy umysł, aby tworzył doświadczenia, które potwierdzają ich negatywne myśli o sobie. Co by się stało, gdybyś zaczął zwracać uwagę na słowa, których używasz o sobie, o swoim życiu, o swojej przyszłości? Co by było, gdybyś zaczął rozumieć, że za każdym razem, gdy mówisz jestem, a następnie cokolwiek, dajesz wszechświatowi bezpośrednią instrukcję, co ma stworzyć w twoim doświadczeniu? Twój podświadomy umysł nie wie, jaka jest różnica między tym, co jest prawdą, a tym, co nią nie jest. Wie tylko to, co mu powtarzasz. Jeśli ciągle mówisz jestem spłukany, twoja podświadomość znajdzie sposoby, abyś pozostał spłukany. Jeśli ciągle powtarzasz nie mam szczęścia w miłości, to sabotujesz potencjalne związki, aby udowodnić, że masz rację. Jeśli ciągle mówisz nie jestem wystarczająco inteligentny, to tworzysz sytuacje, w których czujesz się nieadekwatny i przytłoczony. Ale odwrotność jest również prawdą. Kiedy zaczynasz świadomie wybierać słowa, które wspierają życie, które chcesz stworzyć, wszystko zaczyna się zmieniać. Zamiast mówić nie stać mnie na to, mówisz wybieram wydawać pieniądze inaczej. Zamiast zawsze wszystko psuję, mówisz uczę się i doskonale każdego dnia. Zamiast nigdy mi się nic nie udaje, mówisz wszystko zawsze układa się dla mojego najwyższego dobra. Nie chodzi o okłamywanie siebie lub udawanie, że wszystko jest idealne, kiedy tak nie jest. Chodzi o zrozumienie, że twoje słowa są narzędziami tworzenia i możesz wybrać, czy użyjesz ich do budowania życia, którego pragniesz, czy do jego burzenia. Zmiana nie następuje z dnia na dzień, ale dzieje się wystarczająco szybko, że zaczniesz zauważać zmiany w ciągu kilku dni. Twoja energia będzie inna.
Zaczną pojawiać się możliwości. Ludzie będą na ciebie inaczej reagować. Wszystko dlatego, że zacząłeś traktować swoje słowa jak potężną siłę twórczą, którą w rzeczywistości są. To może być trudne do usłyszenia, ale wszystko w twoim życiu teraz, twoje relacje, twoja sytuacja finansowa, twoje zdrowie, twoje warunki życia, twoja kariera, wszystko to istnieje z powodu energii, którą wysyłasz. Jesteś wspólnym mianownikiem w każdym doświadczeniu, jakie kiedykolwiek miałeś. Zanim zaczniesz czuć się winny lub defensywnie, zrozum, że nie chodzi o obwinianie. Chodzi o moc. Kiedy naprawdę akceptujesz, że tworzysz swoją rzeczywistość, akceptujesz również, że masz moc, aby ją zmienić. Większość ludzi opiera się tej idei, ponieważ nie chcą brać odpowiedzialności za trudne części swojego życia. Ale odpowiedzialność nie jest ciężarem. To wolność. Pomyśl o obszarach swojego życia, które teraz dobrze funkcjonują. W jakiej energii byłeś, kiedy te dobre rzeczy zaczęły się manifestować? Wierzyłeś w siebie i swoje możliwości? Jakie działania podejmowałeś konsekwentnie? Stworzyłeś te pozytywne doświadczenia poprzez swoje myśli, uczucia i zachowania, nawet jeśli nie byłeś świadomy tego procesu. Ta sama zasada dotyczy obszarów, które nie działają. Praca, której nie lubisz, dramaty w związkach, stres finansowy. Te doświadczenia są również odzwierciedleniem twojego wewnętrznego świata. Ale tu jest ta wzmacniająca część. Jeśli raz je stworzyłeś, możesz stworzyć coś innego. Twoja rzeczywistość stale się zmienia w zależności od tego, na czym koncentrujesz się najbardziej konsekwentnie. Kiedy skupiasz się na problemach, dostajesz więcej problemów, na których możesz się skupić. Kiedy skupiasz się na rozwiązaniach, zaczynasz dostrzegać możliwości wszędzie. Kiedy skupiasz się na tym, czego brakuje w twoim życiu, tworzysz więcej doświadczeń braku. Kiedy skupiasz się na tym, za co jesteś wdzięczny, zaczynasz przyciągać więcej rzeczy, za które możesz być wdzięczny. Dlatego ludzie sukcesu często mówią, że nie mają czasu martwić się rzeczami, których nie mogą kontrolować. Rozumieją, że ich energia mentalna jest ich najcenniejszym zasobem i strzegą jej ostrożnie. Skupiają się na tym, co chcą stworzyć, a nie na tym, czego chcą uniknąć. Pytanie nie brzmi, czy tworzysz swoją rzeczywistość. Tworzysz ją, czy zdajesz sobie z tego sprawę, czy nie. Pytanie brzmi, czy zaczniesz to robić świadomie i celowo. Czy będziesz tworzyć domyślnie i zastanawiać się, dlaczego ciągle osiągasz te same rezultaty. Oto coś, o czym nikt nie mówi. Im bliżej jesteś tego, czego naprawdę chcesz, tym głośniejszy staje się twój strach. Właśnie wtedy, gdy wszystko zaczyna się układać, nagle okazuje się, że zwlekasz, wymyślasz wymówki lub tworzysz dramaty, które wciągają cię z powrotem w znajome schematy. Dlaczego tak się dzieje?
Ponieważ twoja podświadomość ma za zadanie zapewnić ci bezpieczeństwo, a dla twojej podświadomości bezpieczne oznacza znajome. Nawet jeśli znajome jest niewygodne, jest przewidywalne. Twoja podświadomość woli utrzymać cię w sytuacji, z którą wiesz, jak sobie radzić, niż ryzykować nieznane, nawet jeśli nieznane mogłoby przynieść ci wszystko, o co prosiłeś. Oto dlaczego ludzie sabotują dobre związki, rzucają pracę tuż przed awansem lub wydają pieniądze, które próbowali zaoszczędzić. Nie dlatego, że nie chcą dobrych rzeczy, ale dlatego, że jakaś ich część nie wierzy, że zasługują na dobre rzeczy lub nie ufa swojej zdolności do radzenia sobie z sukcesem. Strach maskuje się na wiele sposobów. Czasami objawia się jako perfekcjonizm. Ciągle czekasz na idealny moment, idealny plan, idealne okoliczności, zanim podejmiesz działanie. Czasami objawia się jako przytłoczenie. Nagle wszystko wydaje się zbyt skomplikowane, zbyt ryzykowne, zbyt pracochłonne. Czasami objawia się jako zwątpienie. Może to nie zadziała dla ciebie, może nie jesteś jak inni ludzie, może powinieneś po prostu zaakceptować rzeczy takimi, jakie są. Ale co, jeśli ten opór, który odczuwasz, nie jest znakiem stop? Co, jeśli jest to w rzeczywistości potwierdzenie, że jesteś na właściwej drodze? Co, jeśli strach pojawia się, ponieważ w końcu jesteś bliski przełamania się na nowy poziom w swoim życiu? Opór nie oznacza, że powinieneś przestać. Oznacza, że powinieneś iść dalej ze świadomością. Uznaj strach, nie pozwalając mu rządzić. Podziękuj swojej podświadomości za próbę ochrony, a następnie delikatnie idź naprzód. Za każdym razem, gdy działasz pomimo strachu, udowadniasz sobie, że możesz poradzić sobie z więcej niż myślałeś. Istnieje różnica między przyjęciem odpowiedzialności a obwinianiem się. Akceptacja daje siłę. Mówi, odegrałem rolę w stworzeniu tej sytuacji, co oznacza, że mam moc, aby ją zmienić. Samo obwinianie się pozbawia siły. Mówi, to wszystko moja wina i jestem okropny. Kiedy naprawdę bierzesz odpowiedzialność za swoje życie, dzieje się coś magicznego. Przestajesz być ofiarą okoliczności i zaczynasz być autorem swojej historii. Przestajesz czekać, aż inni się zmienią i zaczynasz koncentrować się na tym, co możesz kontrolować. Przestajesz szukać wymówek i zaczynasz dokonywać wyborów. Ale akceptacja nie oznacza, że musisz lubić wszystko, co ci się przydarzyło. Nie oznacza to, że musisz udawać, że bolesne doświadczenia były dla ciebie w jakiś sposób dobre. Oznacza to, że uznajesz, iż niezależnie od tego, jak coś się zaczęło, masz teraz moc decydowania o tym, jak się to skończy. Pomyśl o jednej dziedzinie swojego życia, na którą narzekasz. Co by się zmieniło, gdybyś przestał skupiać się na tym, kto jest winny, a zaczął koncentrować się na tym, co możesz zrobić inaczej w przyszłości?
Co by się zmieniło, gdybyś przestał postrzegać siebie jako ofiarę tej sytuacji, a zaczął postrzegać siebie jako kogoś, kto ma moc, by ją przekształcić? Tu zaczyna się prawdziwa wolność. Nie wtedy, gdy życie staje się idealne, ale kiedy zdajesz sobie sprawę, że nie potrzebujesz idealnego życia, aby być szczęśliwym. Nie potrzebujesz, aby inni ludzie się zmienili, abyś czuł się dobrze. Nie potrzebujesz, aby okoliczności idealnie się ułożyły, abyś zaczął żyć życiem, którego pragniesz. Potrzebujesz tylko przejąć kontrolę nad swoją mocą i zacząć jej używać świadomie, zamiast nieświadomie. Jeśli jest jedna rzecz, której nauczała Louise Hay, która może wszystko odmienić, to jest to. Sposób, w jaki traktujesz siebie, wyznacza standard tego, jak traktuje cię życie. Relacja, którą masz ze sobą, jest wzorem dla każdej innej relacji w twoim życiu. Sposób, w jaki do siebie mówisz, determinuje to, na co wierzysz, że zasługujesz. Poziom troski, jaką sobie okazujesz, ustala to, co zaakceptujesz od innych. Większość ludzi chodzi po świecie, traktując siebie w sposób, w jaki nigdy nie potraktowaliby kogoś, na kim im zależy. Nieustannie się krytykują, ignorują swoje potrzeby, forsają swoje granice, a potem zastanawiają się, dlaczego wciąż przyciągają ludzi i sytuacje, które ich nie cenią. Ale co, jeśli kluczem do zmiany wszystkiego w twoim życiu byłoby po prostu zmiana sposobu, w jaki siebie traktujesz? Co jeśli każdy zewnętrzny problem, z którym się zmagasz, można by przypisać jakiemuś sposobowi, w jaki siebie porzuciłeś? Kiedy się nie cenisz, akceptujesz prace, które są niedopłacone. Kiedy sobie nie ufasz, pozostajesz w związkach, które cię wyczerpują. Kiedy w siebie nie wierzysz, zadowalasz się możliwościami, które są poniżej twojego potencjału. Kiedy siebie nie kochasz, przyciągasz ludzi, którzy odzwierciedlają ten brak miłości. Piękno tego polega na tym, że działa to również w drugą stronę. Kiedy zaczynasz traktować siebie z prawdziwą miłością i szacunkiem, wszystko wokół ciebie zaczyna się zmieniać. Zaczynasz odmawiać rzeczy, które nie sprawiają ci przyjemności. Zaczynasz dążyć do możliwości, które cię ekscytują. Zaczynasz przyciągać ludzi, którzy dostrzegają twoją wartość, ponieważ ty widzisz ją jako pierwszy. Miłość własna nie polega na myśleniu, że jesteś idealny lub na nigdy nie uznawaniu obszarów, w których chcesz się rozwijać. Chodzi o traktowanie siebie jak kogoś, na kim ci zależy, podczas gdy jesteś w trakcie stawania się tym, kim chcesz być. Chodzi o mówienie do siebie w sposób, w jaki mówiłbyś do swojego najlepszego przyjaciela. Chodzi o dbanie o swoje potrzeby bez poczucia winy. Na początku może to być niewygodne, zwłaszcza jeśli nauczono cię, że skupianie się na sobie jest samolubne.
Ale musisz zrozumieć jedną rzecz. Nie możesz dać tego, czego nie masz. Nie możesz dobrze kochać innych, jeśli nie kochasz siebie. Nie możesz stworzyć obfitości w swoim życiu, jeśli wierzysz, że na to nie zasługujesz. Świat potrzebuje, abyś wkroczył w swoją pełną moc, a to zaczyna się od uznania, że jesteś godzien miłości, sukcesu, szczęścia i wszystkiego, czego pragniesz, po prostu dlatego, że istniejesz. Nie z powodu tego, co osiągnąłeś lub jak dobrze sobie poradziłeś, ale dlatego, że tu jesteś, a twoja obecność ma znaczenie. W tej chwili, gdy słuchasz tych słów, jesteś na rozdrożu. Możesz przyswoić te informacje, poczuć inspirację przez kilka minut, a następnie wrócić do życia w ten sam sposób, w jaki żyłeś do tej pory. Albo możesz rozpoznać ten moment takim, jakim naprawdę jest, boskim spotkaniem z własną transformacją. Wszechświat nie wysyła ci informacji, dopóki nie jesteś gotów ich użyć. Fakt, że to wideo pojawiło się w twoim życiu właśnie teraz, oznacza, że masz wszystko, czego potrzebujesz, aby zacząć tworzyć inaczej. Nie potrzebujesz więcej wiedzy, więcej czasu, więcej pieniędzy, ani bardziej idealnych okoliczności. Musisz zdecydować, tu i teraz, że masz dość życia poniżej swojego potencjału. Co by było, gdybym powiedział ci, że za 6 miesięcy możesz żyć zupełnie innym życiem? Co by było, gdyby sytuacja zawodowa, która cię stresuje, mogła się zmienić? Co by było, gdyby schematy relacji, które cię frustrują, mogły się przesunąć? Co by było, gdyby presja finansowa, którą odczuwasz, mogła zelżeć? Wszystko to jest możliwe, ale tylko jeśli jesteś gotów zacząć stosować to, co teraz rozumiesz o tym, jak naprawdę działa rzeczywistość. Nie chodzi o pozytywne myślenie lub udawanie, że wszystko jest w porządku, gdy tak nie jest. Chodzi o uznanie, że nieświadomie tworzyłeś swoją obecną rzeczywistość i możesz zacząć świadomie tworzyć inną. Narzędzia są proste. Obserwuj swoje myśli, ostrożnie dobieraj słowa, odczuwaj wdzięczność za to, co już działa, podejmuj inspirowane działania, gdy pojawiają się okazje i traktuj siebie z miłością i szacunkiem, których chcesz doświadczać od innych. Ale musisz zacząć teraz. Nie jutro, nie w przyszłym tygodniu, nie wtedy, gdy poczujesz się bardziej gotowy. Wszechświat reaguje na twoją energię w tej chwili. Pytanie nie brzmi, czy jesteś zdolny do zmiany, już to udowodniłeś, manifestując to wideo. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów zacząć zmieniać się w kierunku, w którym naprawdę chcesz iść. Nic w twojej obecności tutaj dzisiaj nie było przypadkowe. Zmanifestowałeś to wideo, ponieważ jakaś część ciebie była gotowa przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteś i do czego jesteś naprawdę zdolny.
Otrzymałeś przypomnienie, że nie jesteś ofiarą okoliczności. Jesteś potężnym twórcą, który tworzył nieświadomie, a teraz może zacząć tworzyć celowo. Wszystko, czego się dzisiaj nauczyłeś, już na jakimś poziomie wiedziałeś. To nie były nowe informacje. To była aktywacja mądrości, która już w tobie była. Wszechświat próbował zwrócić na siebie twoją uwagę i w końcu byłeś gotów posłuchać. Wszystkie te momenty, kiedy czułeś, że czegoś brakuje, kiedy czułeś, że w życiu musi być coś więcej niż to, czego doświadczasz, kiedy zastanawiałeś się, czy masz więcej mocy niż wykorzystujesz, to nie były przypadkowe myśli. Byli twoją duszą przypominającą ci o twojej prawdziwej naturze. Ale oto, co odróżnia ludzi, którzy transformują swoje życie, od ludzi, którzy czują się zainspirowani tylko przez chwilę. Działanie. W tej chwili prawdopodobnie czujesz się zmotywowany, może nawet podekscytowany możliwościami. To uczucie jest ważne, ale to dopiero początek. Prawdziwa magia dzieje się, gdy bierzesz tę energię i kierujesz ją w konsekwentne, codzienne praktyki, które są zgodne z tym, co teraz rozumiesz o rzeczywistości. Począwszy od jutra rano, chcę, żebyś zrobił coś innego. Zanim sprawdzisz telefon, zanim zaczniesz myśleć o swoich problemach, zanim pozwolisz światu powiedzieć ci, jaki dzień będziesz miał, chcę, żebyś spędził 5 minut świadomie, kreując swoje doświadczenie. Wybieraj myśli, które dają ci dobre samopoczucie. Mów słowa, które wspierają życie, którego pragniesz. Odczuwaj wdzięczność za to, co już działa. Ustal intencje, jak chcesz się pokazać światu. Rób to każdego dnia przez następne 30 dni i obserwuj, co się stanie. Twoja energia się zmieni. Twoje okoliczności zaczną się zmieniać. Ludzie będą na ciebie inaczej reagować. Zaczną pojawiać się możliwości. To nie będzie dlatego, że miałeś szczęście. To będzie dlatego, że w końcu zacząłeś używać swojej mocy świadomie, a nie nieświadomie. A kiedy pojawią się wyzwania, bo tak się stanie, pamiętaj, że to nie są znaki, że to nie działa. To są okazje do ćwiczenia tego, czego się nauczyłeś. To są szanse na wybranie swojej reakcji zamiast automatycznego reagowania. To są zaproszenia, aby udowodnić sobie, że naprawdę możesz celowo kreować swoją rzeczywistość. Więc to, co stanie się dalej, zależy całkowicie od ciebie. Możesz wrócić do życia tak, jakby życie po prostu ci się przydarzało, albo możesz zacząć żyć jako świadomy twórca, którym zawsze byłeś. Możesz nadal pozwalać swoim nieświadomym wzorcom rządzić, albo możesz odzyskać kontrolę i zacząć celowo kierować swoim doświadczeniem życiowym. Wybór, którego dokonasz w tej chwili, zadecyduje o tym, jak będzie wyglądało twoje życie za 6 miesięcy. Czy będziesz zmagać się z tymi samymi problemami, tkwić w tych samych schematach, zastanawiając się, dlaczego nic się nie zmienia?
Czy też będziesz zdumiony, jak szybko wszystko może się zmienić, gdy zaczniesz pracować z prawami wszechświata, zamiast przeciwko nim? Ten film pojawił się w twoim życiu, ponieważ jesteś gotowy na coś innego. Jesteś gotowy przestać mieć nadzieję, że coś się zmieni i zacząć to zmieniać. Jesteś gotowy, by wkroczyć w swoją moc i stworzyć życie, którym naprawdę chcesz żyć. Pytanie brzmi, co zrobisz z tą gotowością? Twoja przyszła wersja czeka na twoją odpowiedź.